Witam Was bardzo serdecznie w mojej kuchni. Dzisiaj będzie haul zakupowy z Kauflandu i z takiego sklepiku warzywnego. Już Wam mówię, co kupiłam i co mniej więcej ile kosztowało. W Kauflandzie kupiłam kawałek schabu. Schab w Kauflandzie dzisiaj był po czternaście złotych kilogram. O, także wzięłam kawałek schabu. Kie-, kiełbasa pieprzowa. Wzięłam dwie kiełbaski pieprzowe. O, i kiełbasa, takie dwie laski, kiełbasa pieprzowa kosztowała szesnaście pięćdziesiąt za kilogram. To mi jest potrzebne. Wzięłam też e, dziesięć jajek Elki e, z wolnym wybiegu i jajka kosztowały trzynaście złotych. Elki, dobrze, później tak, śmietana pięć złotych dziewiętnaście groszy, śmietana oczywiście czterysta gram, ja ją bar-, bardzo lubię, także taką śmietanę. Później tak, mm, taką, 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 o, to będzie chyba to. Tak, tutaj jest sto osiemdziesiąt gramów i tutaj jest mango, taka pulpa z mango. One, one też, słuchajcie, one są fajne też do ciast. Takie różne właśnie pulpy, co się kupuje, są i z, i z brzoskwini, e, i z, jak to się nazywa, i z jabłuszek, i z czegokolwiek. Te pulpy świetnie nadają się do ciast, wystarczy dodać tylko trochę żelatyny. Ewentualnie można zrobić coś takiego też jak z, bo jak kisiel, a la kisiel z mąką ziemniaczaną i przełożyć ciasto i to naprawdę fajnie się sprawdza. I to kosztowało trzy złote. Także to. Później herbata. Słuchajcie, wziąłem trochę herbat, bo nam się już pokończyło. To będzie opuncja cztery złote taka, a my lubimy herbatki. Także opuncja, później e, morwa po sześć dwadzieścia dziewięć. Morwa taka po sześć dwadzieścia dziewięć. Później będzie herbata miętowa. Herbata miętowa kosztowała cztery złote. O, herbata miętowa cztery. Ale ładnie pachnie, nawet przez pudełko. E, później tekan zielona. Zielona z cytryną. I też cztery złote, taka zielona. Oj, prześwietla. Teraz, dobrze. Zielona z cytryną. I jeszcze jedna herbata e, jaśminowa. Jaśminowa i ona też cztery złote. O.
Tak, także takie herbatki. Papryka czerwona dzisiaj była za kilogram za sześć złotych, to wzięłam. O, trochę więcej niż kilogram, będzie jakieś fajne danie z papryki. Fajna cena, ładna papryka, także cebulę wzięłam obieraną. Cebula obierana była po osiem złotych za kilogram. A dlaczego obierana? Bo tamta nieobierana była tak brzydka, że po prostu no szkoda wydawać pieniędzy. Więc wzięłam obieraną i ona kosztuje osiem złotych za kilogram. Cukinia była po sześć złotych za kilogram. Wzięłam dwie zielone, bo mam jeszcze żółtą i taką jasno-zieloną i z tego też będzie danie, także cukinia. Jabłka, jabłka po sześć złotych za, o, za kilogram, ładne jabłuszka. Trzy jabłuszka i, i już Wam mówię, e, bułka, e, bułka poznańska, ona kosztowała sześćdziesiąt dziewięć groszy. Takie bułeczki. O, sześćdziesiąt dziewięć groszy. To trzy bułeczki. I w Kauflandzie to by było na tyle. Odwie... A nie, jeszcze nie, patrzcie, tutaj powinny być. A gdzie ja to przegapiłam? A tutaj, dobrze, tu są, patrzcie, widzicie? Ym, bokserki męskie. E, bokserki męskie wzięłam, tutaj jest raz, dwa, pięć par. I słuchajcie, bokserki męskie były po, ym, już wam mówię, po trzydzieści złotych. Pięć par bokserek męskich, więc myślę, że e, fajny, e, e, fajne, jak to się nazywa, fajna cena. Także bokserki. I teraz z sklepu takiego z warzywami e, wzięłam po dziesięć złotych był bakłażan. Wzięłam, patrzcie ile bakłażana, ale jaki piękny. Szukałam fajny, bo właśnie trafił mi się malutki i takie chciałam. Będzie z tego oczywiście też danie z bakłażana. Piękny. No tak piękny kolor, że... Także bakłażan dziesięć złotych za kilogram. Później mamy tak, pomidory były po dziewięć osiemdziesiąt. To tutaj o, malinówki. Tak, pomidorki. Później słonecznik był po siedem złotych, ale taki naprawdę, widzicie, patrzcie, wielki ten słonecznik. Naprawdę wielki. siedem złotych słonecznik. Ehm, później chrzan jest po dwadzieścia osiem złotych za kilogram. Później kapusta kiszona po jedenaście złotych za kilogram. I zaraz na koniec filmiku coś Wam powiem o kapuście kiszonej. Natka pietruszka, pietruszki dwa dziewięćdziesiąt.
dwa złote dziewięćdziesiąt, ale naprawdę, patrzcie, duża, du-, dużo natki pietruszki po dwa dziewięćdziesiąt. Koper po cztery pięćdziesiąt, ale też ładny, fajny koper po cztery pięćdziesiąt. Tak. E, marchewka po trzy pięćdziesiąt za kilogram. Ładna marchewka, o, po trzy pięćdziesiąt za kilogram. E, papryka po złoty pięćdziesiąt za sztukę, to są takie te ostre papryki, po złoty pięćdziesiąt za sztukę i rzodkiewka trzy złote osiemdziesiąt groszy, taka dość spora rzodkiewka. Słuchajcie, jeżeli chcecie wiedzieć coś na temat kapusty kiszonej, to zapraszam na kanał Becia i Artur. Tutaj podepnę Wam link. Tam będę mówić, co nie podoba mi się, jak sprzedawcy sprzedają kapustę kiszoną. Ciekawe, czy też podzielacie moje zdanie, czy może ja się mylę, czy może wy myślicie inaczej. Z chęcią bym posłuchała waszych wypowiedzi, co wy o tym myślicie. Także zapraszam na kanał Artur i Becia. Tam właśnie powiem o, o kapuście kiszonej. I to by było na tyle. Widzimy się na następnym filmiku. Do zobaczenia. Pa, pa!